Za kim jesteś?
Jestem za nimi.
A kto jest za tobą?
Ja jestem.
On jest za mną.
Za kim jesteś?
Za kim jesteś?
Za dobrym. Za dobrym, prawym i uczciwym.
Eee, nie wiem.
A kto jest za tobą?
Nikt.
Za kim jestem? Ja tutaj przede wszystkim przyjecha przyjechałem dla Chrystusa, nie? Więc wypoczynek i modlitwa, nie? To jest moja strona medalu i pomoc, co to jest tego efektem, nie?
Za kim jesteś?
Jak to za kim?
Za kim jesteś? W życiu na przykład.
Tak.
A kto jest za tobą?
Też.
A kto jest za tobą?
Inni koledzy też. Ja jestem za nimi, a oni są za mną.
W sumie to za moimi przyjaciółmi najbardziej, za tą paczką.
A kto jest za tobą?
Myślę, że oni też za mną.
Za Jedi.
A kto jest za tobą?
Pan Bóg.
Martin, za kim jesteś?
Za naszymi.
Za wolnością.
A że z kim walczymy? A, to z niebieskimi. To są dwie armie.
A za kim ty jesteś?
E, za Przemkiem.
Przemek, za kim jesteś?
Za Magdą oczywiście.
Ja jestem za Polską i za wolnością w Polsce. I za wolnością, jaka tutaj panuje ogólnie, żeby w życiu była taka wolność, jaka jest na tym slocie.